Witam was bardzo serdecznie z tej strony TheMatcysko, a to jest kolejny odcinek ze Skilla i tak to znowu ta mapa, bo innej mi nie wybrali, bo host, który hostuje to, widocznie yy, polubił tą mapę. O, i na początku dwa kile, trzy. Jak już mówiłem, w tamtym odcinku muszę się podszkolić w skilla, więc co każdy odcinek będę chyba lepiej grał, chyba. I jak już wspomniałem, ka każdy odcinek to jedna runda, dlatego będą po dwa odcinki. Mhm, mhm. O Jezus, granaty. Ała. Młotkiem zabawkowym. Ja nie mogę. <laughs> O, o, widziałem, widziałem. Widziałem, tam był, tam był. Będzie, będzie, będzie kill. Nie ma. Super. Pewnie V I P mnie zabił. Nie, nie V I P. Ale broń V I P-a. Nie, mocna po prostu broń. A ten to dopiero jaka broń. Okej. Idziemy, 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 idziemy. Są tu? Nie ma. Ała. Ahmed. Muszę go zapamiętać sobie, Ahmeda. Że dobry jest w tą grę. W, w tą grę gra dużo ludzi. Yy, w skilla, więc yy, dużo Polaków szczególnie. Myślę, że wam się spodoba ta gra. Ała. Yy, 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 Kukoł znowu. Ja nie mogę. Z, z, nie, o Jezus, granat. Dobrze, że żyje. Ja jak mnie trafił w tym dymie. Zobaczę. Co? To pokazuje, jakby on się w ogóle nie ruszał i mnie zabił. Aha. Rozumiem. Kukoł zaraz normalnie y, ci, cię zgłuszę, bo nie wiem, taką bronią z, zabijasz na parę strzałów.
Ała. O, Kizen ma niebieską, najlepszą. Co teraz wyszła. Yeah. A, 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 a nie, nie. Jest. Żyje. Auć. Zielony. Co z aktualizacji jeszcze drogie, więc nie chcę. Jakby nie mam kasy na to, a jestem tak jakby nowym graczem w tą grę. Baby girl. Baby girl. No, dobre, dobre bronie niektórzy mają. Te famasy i tak dalej. Ała, czemu mnie zabił? Zobaczymy. To karabinem nawet nie słyszałem tego karabina, tych, tego świstu. Gun golf, <laughs> hehe. Te, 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 ten, ten. Jest zemsta. Mlen. <clears throat> Jeszcze. No mid down. Następ, myślę, że nas, myślę, że następny odcinek będzie już mm, nie, nie niebawem, bo mm, na pewno będzie niebawem, ale y, że będzie na innej mapie, bo chyba ta mapa trochę się nudzi. Nawet po oglądaniu można zapamiętać całą mapę. So, o, jest, jest, jest. Ja nie mogę prawie. Zobaczymy, ile miał życia. Aha, tu jest ciało. Nie pokazało śmierci. Super. I przegraliśmy. No to co, to był drugi odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i na razie.